Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś tak nietypowo. Przed chwilą z Piotrkiem rozmawiałem ze Speedtechu. Pozdrawiam serdecznie, Piotruś. Mówiłem, że zaczepiam zaczep kulowy. On się śmieje, mówi, do kuli przyszła kula. No i faktycznie wziąłem, zamówiłem u chłopaków w Gabo kulę. Wiem, że Wojtek zamieniał zwykły zaczep oczkowy właśnie na kulowy. No oczywiście to się zwiąże z wymianą jeszcze zaczepu od ciągnika. No ale jak szaleć, to szaleć. Co ciekawe, te śrubki trzymają tylko na tej, widać to jest odciśnięte na tej malutkiej końcówce. Tutaj praktycznie jeden zwój jest mniej, wystają. Zobaczcie, tutaj praktycznie na równo z tą niebieską kreseczką jest. A tutaj ta niebieska kreseczka jest jakby jeden zwój w środku. Czy to będzie miało różnicę w jakimś tam utrzymaniu całego zaczepu? No, cholipka wie. Dla świętego spokoju spróbuję kupić dłuższe, dłuższe śruby. Dziś ani jutro nie planuję żadnych zabiegów, więc przykręcę sobie na to, a wtedy tylko sobie wymienię na właściwą długość, czy też na dłuższe śruby i tyle. Co nam taka kula daje? Ano to pozwala, znaczy eliminuje wszelkiego rodzaju takie podłużne strzały, że tak powiem. Przyniosłem sobie takie dłuższe śruby, ale te są o twardości 10,9. Podkładki były w tym zaczepie tutaj. Tu już do tego nie będę dawał. 10,9 te są, te, które ja mam, są 8,8. No to nie ma sensu zakładać. Piotrek właśnie ze Speedtechu, z nim rozmawiałem, mówił, że będzie... Czekajcie, tu było 6, tu jest 8. A, to mogę te dłuższe założyć sobie też. O, petarda, Ameryka. To sobie te dłuższe też założę i będzie nawet nie na 6, a na 8 śrub. I tyle. Mówił, że jutro będzie gdzieś tam kursował po okolicy. To jak mu podeślę, tu jest, jak mu podeślę rozmiar, wymiar i tak dalej, to nie ma problemu, podskoczy i mi kupi dłuższe śruby, jak jeszcze przywiezie. Także full opcja, tu dam podkładeczkę, a niech jest. Sam zaczep kulowy, nowy, 350 euro bodajże, Schwarzmüllera. Zaczep natomiast do ciągnika, nowy, oryginalny John Deere'a, coś tam pod 3000, 2700, 2800. Czyli tak naprawdę komplet to prawie pod 5000, jak tak sobie szybko na szybko liczę. Więc tak naprawdę duże pieniądze, prawda?
O, duże pieniądze. Kulę do ciągnika kupiłem używaną od Jacka. Serdecznie pozdrawiam, jeżeli będzie oglądał. A myślę, że będzie. W naprawdę bardzo, bardzo dobrych pieniądzach. I wiem, że jakieś tam, jak potrzeba, jakieś tam części do John Deere'ków też ma. W starym tym John Deere'ze nasz poprzedni, znaczy oryginalny zaczep, jaki tutaj był, był na cienkim sworzniu. Teraz w małym mamy jeszcze jakby na tym sworzniu taką jakby fasolkę. I on też oczywiście przez to, że ta dziura jest większa od tamtego bolca, no to dodatkowo też miał drgania. W MCK-u jakby są one zredukowane, ale w dalszym ciągu są i delikatne są góra-dół wahania. No w tym wypadku jakby to wszystko eliminujemy, nie będzie niczego, jak to mówi Kononowicz Krzysztof. O, trochę ciężko idzie. Nie będzie niczego, więc no kultura pracy, jazdy powinna być zdecydowanie lepsza. Co jeszcze tu zrobiłem w John Deere? Mianowicie wyrzuciłem przednie obciążniki. Raz, że szkoda mi nowych opon. No zawsze tutaj te 900-800 kg, które wisi, powoduje szybsze zużycie. Dwa, że po polu jeździ się lepiej, przy tych powiedzmy takich tam mniejszych prędkościach on tak nie skacze. No jednak czuć, że gdzieś tam na tych mocnych górkach ten przód jakby był dociążony, mógłby przyjść lepiej, ale też mi się wydaje, że jest to troszeczkę, była to troszeczkę wina tego, że zaczep był na tych niższych dziurach, przez co opryskiwacz był bardzo tak, nie był w poziomie, tylko był tak przechylony. Jak miałem resztkę cieczy, czy też jak belkę składałem, to on mi jakby na zaczepie leciał do tyłu. Teraz jak on będzie pochylony do przodu, będzie bardziej dociążał ciągnik, masa będzie opryskiwacza skierowana do tyłu, do przodu, a nie tak jak wtedy, że do tyłu, że on jakby nam jeszcze unosił tą oś, no wiadomo, on jej nie unosił, ale odciążał. Tak teraz ona będzie dociążona i też powinien iść lepiej. Natomiast na drodze z opryskiwaczem ciągnik niestety na asfalcie przód skacze. O ile z przyczepą zwykłą, klasyczną, zaczepianą tego efektu nie ma, o tyle właśnie z taką maszyną zaczepioną on nam przód skacze i powoduje to takie bum, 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 takie nieprzyjemne dosyć jeżdżenie. Dobra, spauzuję tu i za chwilę się widzimy. No i dobra, całe ustrojstwo jest zaczepione. Oczywiście minus z tego rozwiązania jest taki, że jeżeli chciałbym w miarę szybko sobie zaczepić MCK, no to niestety muszę przełożyć zaczep. Czyli do przełożenia terminala, joysticka, terminala i joysticka, tylko terminal i joystick muszę przełożyć. No i teraz doszedłby jeszcze zaczep. No, trwałoby to kolejne jakieś tam kilka minut dłużej. Jednak wydaje mi się, że komfort Komfort. Komfort pracy takiego systemu powinien być zdecydowanie lepszy. Tu mamy takie zabezpieczenie właśnie, które raz, że trzyma nam tą kulę w miejscu, że ona nie wypada, nie wypadnie nam do góry. <clears throat> Dwa, że właśnie blokuje te wszelkiego rodzaju takie ruchy. Myślę, że komfort pracy no, będzie zdecydowanie lepszy, wręcz nieporównywalny, ale to dopiero ocenię w momencie podczas użytkowania. Wtedy wam powiem, jak to faktycznie się sprawdza, czy się sprawdza, a myślę, że będzie się sprawdzało. I co? I to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!